Dobra widzowie, jestem z moim kolegą i robię z nim wywiad. To jakie auto chcesz? Za chwilę wam Marcel powie, bo się nazwał Marcel. No B M W E, dobra. Czy lubisz tą wieś, w którą mieszkasz? W której mieszkasz raczej? Wyślinkę. No wyślinkę. Moja krew. No. I teraz jakie pytanie? No gdzie będzie pracował standardowo? No gdzie będziesz pracował? No oczywiście, że standardowo. No gdzie? Odpowiedz. No odpowiedz. No mówisz, no w sumie to mechanik lub rolnik. Jak Jak twój dziadek. Dobra, nie hejtujcie, bo ciężko się pisze jedną rękę na klawie. Jakby co, to źle piszę. No. No. To. No to nara. Będziemy się widzieć w następnym odcinku. Niech się Marcel pożegna. Nara.